Dzisiaj opowiem Wam o domach, które można kupić za darmo lub za drobną opłatą. Jest luty 2022 roku. Polska. Zaraz za naszymi granicami rozrasta się konflikt rosyjsko-ukraiński. Ceny w Polsce za mieszkania biją cały czas nowe rekordy. W Warszawie ciężko już znaleźć mieszkania poniżej 10 tysięcy złotych za metr kwadratowy. Co w takiej sytuacji zrobić? Brać kredyt na 20 lat, czy harować na kilka etatów, by uzbierać na swój wymarzony kąt do życia? Można po prostu kupić dom za darmo lub za drobną opłatą i takim okazjom przyjrzymy się w dzisiejszym odcinku. Niestety przy większości takich okazji są duże haczyki i warunki do spełnienia. Dla przykładu miasteczko Troina znajdujące się na Sycylii zdecydowało się sprzedawać domy za 1 euro, żeby zapobiec wyludnianiu okolicy. Młodzi wyjeżdżają z tego miejsca, starsi wymierają, a stan opuszczonych domów z czasem coraz bardziej się pogarsza, więc już lepiej sprzedać komuś dom za darmo, niż by budynki miały się rozsypać. Trzeba jednak w wielu przypadkach zobowiązać się do wyremontowania tych budynków, co może nieść duże koszta. Innym przykładem może być miasteczko nad Lago Maggiore w Szwajcarii. Choć na pewno widoki są tam wspaniałe i klimat odpowiedni do życia, to jednak tu tak samo okolice się wyludniają i domy otrzymane wręcz za darmo trzeba będzie wyremontować i to zgodnie z jej historycznym charakterem. Za Wielkim Oceanem pojawiają się podobne problemy. W amerykańskim mieście Saint Louis domy są wystawiane na sprzedaż za dolara. Jednak tutaj są bardzo restrykcyjne warunki. Trzeba złożyć wniosek wraz z planem remontu i kosztorysem. Na cały remont ma się 18 miesięcy. W innym razie miasto będzie mogło odzyskać własność budynku. Innym włoskim miasteczkiem może być Locana, która sprzedaje domy za 1 euro. Osoba, która kupiłaby owy budynek w tym miejscu, otrzymałaby jeszcze kilka tysięcy euro wsparcia. W Azji podobnym przykładem może być miasto Okutama w Japonii. Tutaj też są wystawiane budynki wręcz za darmo, jednak tutaj preferowane są rodziny z dziećmi, za które dostają się nawet zniżki na wynajem takiego budynku. Wracając do USA, takim miastem może być Buffalo, miasto niedaleko granicy z Kanadą. Tutaj władze zmagają się też z opustoszeniem budynków, które wystawiają za darmo. Trzeba jednak je wyremontować i dostosować do panującego prawa. Jednak i taka oferta nie przyciąga często dostatecznie wiele osób do zamieszkania w tych okolicach. Co do przykładu udanej akcji w takim stylu można zaliczyć wystawienie podobnej oferty w mieście Liverpool w Wielkiej Brytanii, gdzie wiele rodzin skorzystało z tej okazji i określone dzielnice szybko się zaludniły. Czy Sambuca di Sicilia, gdzie sprzedano kilkanaście domów za dosłownie kilka złotych. W mieście Chicago w USA, choć nie są wystawiane domy, to w ofercie zakupu wystawiono działki. Mogą je wynająć osoby, które już posiadają budynek w danej okolicy i którzy nie zalegają z podatkami czy innymi wierzytelnościami. Nie wolno im jednak potem sprzedawać nieruchomości przez 5 lat.
Podsumowując, najczęściej powodem wystawiania domów za darmo jest wyludnianie się okolicy i próba ratowania niszczejących budynków. Choć na pierwszy rzut oka jest to wspaniała okazja do nabycia swej nieruchomości na własność, o której marzy większość ludzi, to i tak wiąże się to z dużymi kosztami np. remontu. Szczególnie gdy budynek ten jest zabytkiem i trzeba naprawiać go w określony sposób. Jest to jednak jakiś sposób, by móc w każdej chwili przeprowadzić się do innego kraju czy miasta i żyć w pięknych okolicach. Dziękuję za uwagę.